Eluwina, Abrowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ziomy, przywitałem się tak oczywiście nie bez powodu, a to dlatego, że dzisiaj przede wszystkim jesteśmy na Milionowicach, brawo dla Maciocha! Ale oprócz tego, że jest Macioch na serwerze, to jest jeszcze jeden jegomość, który ma nick na A, a kończy się na Bra. Wiecie chyba, kto to jest. No i dzisiaj, słuchajcie, polecimy sobie do niego w dwóch sprawach. Pierwsza jest taka, że jak widzicie, mam 40 sztabek nederytu i myślę, że możecie już wiedzieć, o co tutaj chodzi. Mianowicie sprzedałem Abrze swoją elytrę za potężne siano. No dobra, może to nie jest siano, ale naprawdę jest potężna kwota. Jak widzicie, 40 sztabek nederytu, no tak wiecie, no piechotą nie chodzi. Ale teraz pójdziemy sobie do Abery po to, żeby poprosić go o oprowadzenie po lodowcu. Niestety, słuchajcie, ale przez ostatnie dni nie udało mi się wbić na serwer i wiem, że zarówno Elviso i Abera codziennie pracowali nad tym lodowcem, który z zewnątrz już jest gotowy od jakiegoś czasu, to już widziałem, ale w środku jeszcze mnie nie było ani razu. Dlatego chciałbym to, słuchajcie, zobaczyć, a nie ma lepszej okazji niż ta, gdzie Abra jest na serwerze, bo po prostu będzie moim przewodnikiem, no i wiecie, no nie mogę sobie wyobrazić lepszego przewodnika niż sam właściciel. A na bonus postaram się, o słuchajcie, on tu jest, na bonus postaram się poprosić go, żeby nauczył mnie latać elytrą, bo ja już co prawda elytry nie mam, on ma elytrę, ale ja nigdy nie umiałem ją nawet... O, Abera! Hello. Eluwa, gościu!
Co tam? Czego szukasz?
Zobacz, co mam. Zobacz, jaka fajna. Zobacz.
Ale co masz? O, daj!
Zobacz to, gościu, jaka kasa!
Dzięki! Ej, no to w takim razie super, pa.
Nie, ale nie, poczekaj. Nie! Nie! Ej, zapomniałem o tym, że on ma elytrę. Ziomy, no dobra, troszeczkę przypał sobie zrobiłem, bo zapomniałem, że on ma elytrę, więc może w mgnieniu oka mnie po prostu uciec. W każdym razie, on jest na serwerze, myślę, że zaraz tutaj wróci, ale wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba, bo odcinków będzie na pewno więcej, także zostawcie suba, jeżeli nie chcecie takich odcinków przegapić. Wpadajcie na Instagrama, bo tam się codziennie pojawiają nowe rzeczy, wpadajcie na TikToka, bo tam również pojawiają się regularnie nowe rzeczy, także ogarnijcie to sobie. Subik z dzwoneczkiem również musi być zostawiony, no i mi no nie pozostaje nic innego, jak po prostu czekać tutaj, aż on wróci, no bo ej, kiedyś do swojego lodowca chyba wróci, no i wtedy będzie miał moją kasę. Chłopie!
Czego ci potrzeba?
Chłopie! Potrzeba mi 40 sztabek nederytu. Czy masz to? O, super. Ej, dobra, słuchaj, to jak już tak jesteśmy kolegami. Słuchaj, czy ten lodowiec jest gotowy w środku? Tak wiesz?
Nie, ale jest, no robi się.
A tak na ile procent jest gotowy?
Nie jest, no 30.
30% to jest...
Ale wiesz, on jest duży, dlatego.
Ej, dobra, powiem ci tak. Ja ostatni raz byłem w lodowcu, kiedy tutaj były po prostu tunele zrobione z lodu. Nie było tu ani grzyba. Ej, w ogóle to jest nowy budynek, a grzyba już masz, stary.
Dobra, no to...
To jest pleśń, tak?
Ale to taki specjalny.
Aha, okej, to jest sztuczny. Myślałem, że prawdziwy, że po prostu pleśń ma chłop. No bo wiecie, Oj, dobra.
Ale patrz, o co chodzi, jakby wchodząc do tego lodowca, musisz sobie pomyśleć, że tak, to nie był robiony budynek, żeby on był symetryczny, jakiś taki, wiesz, szablonowy, tylko musisz wyjść z pudełka.
Nie szablonowy, wielowymiarowy.
Tak, dokładnie tak, no bo spójrz na to, on jest niesymetryczny, on jest bardzo dziwny, on ma pylikwiat.
Tak? O to chodzi, dobra. Dobra, słuchajcie. Po prostu, słuchajcie. Otwieramy umysł, nie oceniamy, nie gadamy, po prostu, słuchajcie, konsumujemy to dzieło, bo ten budynek to jest arcydzieło architekta, tak?
Tak, zaraz wejdziemy do pomieszczeń, ale póki co idź tunelem, no nie?
Okej. Dobra, ja idę po prostu za tobą i mam nadzieję, że będziesz mi opowiadał wszystko, bo widzę, że tutaj się dzieje naprawdę dużo.
I teraz tak. W przód jeszcze nie zrobiliśmy, no widzisz, nawet nie ma podłogi dokończonej, ale...
No tak, ale przynajmniej nie ma grzyba, to też jest plus.
A więc tutaj w tę stronę i w tę stronę niestety jeszcze nie jest skończone, ale z takich akcentów, które są fajne, to widziałeś ten tarasik?
A tutaj byłem. Tak, tak, to kiedyś widziałem, ale jeszcze tutaj nie było tej podłogi, nie było tego lazurytu i tak dalej, i tak dalej. Tego nie było na pewno.
To nie jest lazuryt, to jest blok miedzi i pryzmaryny. Kumasz, to jest miedź.
O! Okej, okej, no to jest mega mocne. A to jest drewno z Netheru?
Tak, tak.
Ej, jaka jazda, kto to wymyślił? Okej, ale to już jest pryzmaryn.
Tak, to jest pryzmaryna.
Okej, dobra, dobra. Ej, tutaj też jest pryzmaryn, dobra, dobra.
Miedź wymyślił Elviso, ja wymyśliłem to drewno, pryzmarynę też ja, jakoś to nam się ten...
Ej, nieźle. Ej, designersko naprawdę elegancko.
Grzyba też ja, pylikwiat też, nie no raczej ja, ale patrz, teraz to jest mega mocne. Przez to, że to są różne kolory szkła, to patrz, to jest jak szyba.
Ej, a to jest szkło? Nie, to jest lód!
To znaczy lód, sorry.
Tak, to jest lód, no właśnie, ale to wygląda super, bo to właśnie...
No.
No nie, no to wygląda po prostu mega fajnie, że tak, z zewnątrz jest ten paczkowany, no nie, także wiadomo, że to jest okej, a tutaj jest jednak takie okienko, okienko.
To jest wielowymiarowe. To jest magazyn. To jest magazyn, no i patrz, czy to nie wygląda mega kozacko?
Ej, to wygląda dobrze.
Że to wszystko jest takie zielono-czerwone. No kto normalny na podłodze daje grzyba, ale...
Tak. Ej, ale wiesz, co mi się mega podoba? No ten pylikwiat robi robotę, że chodzisz i to te pyłki, tak, te pyłki są po prostu wszędzie, to super wygląda, naprawdę.
Tak, i są te pyłki.
I ej, podłoga z grzyba, no... Dobrze, że... O nie, nie mam kapci.
A nie siedzi ci?
O, kapcie muszę założyć, dobra. Dobrze, dobrze, że mam kapcie, ale tak to...
Nie, ale nie siedzi ci ta podłoga. Ona jest fajna, że właśnie jest tak strasznie dziwnie, bo gdyby to był...
Nie no, mega fajnie to wygląda, ale wiesz, no masz... Gość, masz grzyba. Gość, masz grzyba w domu.
A te dywany takie niesymetryczne?
To też mi się podoba. Nie, w ogóle to, że właśnie tutaj nie ma takiej symetrii, no nie, na przykład zobacz na to okno, no nie? To jest fajne. To jest super.
Niestety, bo ogólnie tutaj mogłyby być te pomarańczowe kwiatki, no nie? Jakby jagody.
Tak, tak, te świecące, no nie?
Ale one dają światło i roztapiają lód.
A, okej, no to słabo. Nie, to dobrze, że ich nie ma jednak. Słuchajcie, no to jest mega fajne, że patrzcie. Tutaj macie jakiś jeden klocek, tu macie jakąś półpłytkę, jest nieuzupełniony, jest kwiatek, ale niesymetrycznie. Mi to siedzi, bo rzeczywiście wygląda to inaczej niż wszystko do tej pory na Milionowicach.
No i wiesz,
Także daję plusa.
a dodatkowo po prostu jest to magazyn. Wiadomo, póki co jakby ja tutaj nic nie mam, bo my to dopiero budujemy, ale...
Oj, bieda. Oj, wszystko poszło na budowę. To jest syndrom Elviso. Wydam wszystko, co tylko mam na budowę budynku i później będę miał puste skrzynki.
No, tak.
<laughs> Ej, ale wiesz, co jest w ogóle fajne?
Dobra, to chodź na drugą stronę. No.
Zobacz, że mój strój bardzo pasuje tutaj.
Pasuje, tak, to prawda.
Super. Dobra, ziomek, pokaż mi kolejne pomieszczenie.
Tutaj patrz, to jest piecykarnia.
Ej, znowu jest niesymetrycznie wszystko.
No nie?
Wszystko.
Ale jakby fajny to jest styl.
Tak.
No masz grzyba na ścianie, masz pylikwiat.
Ej, to ta... O! O! Znalazłem coś!
A, to jest mega fajne przejście, że tu masz przejście do mojej pierwszej tajnej bazy, jaką tutaj miałem.
Poka. Aha, to jest jeszcze pozostałość po pierwszej wersji lodowca.
Tak, tak, to ma z 2 lata albo i dłużej, ale to przejście jest mega kozackie, że masz, patrz na przykład ta ściana z takimi craftingami niesymetrycznymi.
Ej, mega mocne. To jest fajne. To jest fajne, to mi się podoba. Ej, te pyli kwiaty są takie dobre. Tak, a tak, ale wiesz, o co chodzi, że patrzysz na podłogę, jest niesymetryczna, patrzysz na sufit, jest również niesymetryczny. Fajne, podoba mi się to, ale te pyli kwiaty robią największą robotę. Ja wnoszę tutaj ustawę, chcę wnieść taką ustawę, że wszędzie w Milionowicach powinny być rozstawione te pyli kwiaty.
Tak powinny być, żeby wszędzie były te pyłki, no nie?
Wszędzie, totalnie.
Ale ogólnie ten styl jest spoko, myślisz?
Tak, tak, mi się to podoba, mi się to podoba bardzo.
No dobra, no to były dwie największe zmiany ostatnio, bo to powstało wczoraj.
Mega fajne.
Tak, oba pomieszczenia powstały wczoraj.
Uuu, widzicie, czyli to wszystko jest brand new.
Ale patrz, nawet sufit masz taki z lodem, że przezroczystym, to jest fajne.
Nowka sztuka.
No ale dobra, chodźmy dalej.
Oj.
No i póki co, sam widzisz, są bookshelfy tak postawione po prostu, żeby były. Jakby nad tym będziemy jeszcze pracować.
No tak po staremu, nie? Jak nie masz co postawić, to stawiasz książki.
Tak, póki co one są w ten sposób. Dobra, teraz tak. Tutaj idąc w prawo, ten korytarzek zrobił Agentix.
O kurde, no. To tego nie widziałem.
Bo, popatrz, bo to jest mega teraz ważne, mega ważne. Tutaj patrz, są schody, no nie? Ale pod tymi schodami było miejsce, więc trzeba było je wykorzystać. I my od początku chcieliśmy, żeby ten lodowiec był taki dość pokręcony. Więc mamy tutaj taką kanciapę. Ja akurat to budowałem.
O, i można spać pod schodami.
No, jak Harry Potter, to jest mega spoko. A patrz, wiesz, z czego jest ta podłoga?
Poczekaj, o, zobacz, co znalazłem.
A to są wypłaty dla Elviso.
A to nie dotykam, to nie dotykam. A to jest jego, racja żywieniowa.
Tak, tak.
<laughs> Ej, no to jest, to pośrodku to jest grzyb jakiś, nie?
Wiesz, z czego jest ta podłoga? No, a wiesz, czym to jest?
Nie wiem.
Tym samym. Patrz.
Że to też jest... O! Czyli masz podłogę z grzyba. Jo!
No, patrz, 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 patrz.
Ale jazda.
Pyk, widzisz?
Aha, tak.
Nieźle, co?
Ale mocne. No dobra, ale czy to pomieszczenie będzie miało jakieś przeznaczenie, czy tutaj nic nie będzie?
Nie, oddawaj grzyba. Nie, ja chciałem, żeby to była kanciapa, żeby to był mój... Ogólnie chciałem na początku, żeby to była tajna baza, bo patrz, tu nawet masz gąbki. Gąbki są super.
Tak, to jest mega super.
Bo gąbki też dają particlesy, te niebieskie. Ale ogólnie tutaj odkrył to Elviso, więc to nie będzie moja tajna baza. Tutaj będzie schowek na jakieś takie... Póki co to będzie skarbiec. Na razie tutaj nie ma skarbca, ale póki co, wiesz, tak, póki jeszcze nie jest wszystko zrobione, no nie?
A, no dobra, dobra.
No ale dobra, idziemy dalej. Tutaj normalnie masz korytarze. Musisz zwracać uwagę na detale na tych korytarzach, bo to jest ważne.
No mi się podoba to, że jest ten taki kolor morski, turkusowy. Co to jest w ogóle? Nie mam pojęcia, ale podoba mi się to, że właśnie niebieski z lodu razem z tym takim zielono-morsko dziwnym kolorem, to mi się podoba, to jest super.
No. Patrz, tutaj jest miejsce, w którym będzie akwarium.
I widzisz, jest taka szyba z lodu, no to jest genialne.
Okej. Tak.
To jest genialne, bo zaraz, zaraz zobaczysz już ukończone akwarium też, więc naprawdę fajnie to wygląda.
To jest mega dobre.
Tutaj idziemy dalej, tylko mówię, trzeba w tym lodowcu zwracać uwagę na detale, bo jak się po prostu idzie, to to nie ma sensu, ale jak się już patrzy na to wszystko, to ma sens.
Nie, ale wiesz co, wygląda to bardzo klimatycznie. Patrz, jak teraz patrzę na ten korytarz, pierwszy raz widzę go w życiu, no to naprawdę jest dla mnie klimatyczne, że tutaj jest taka nierówność z jednej strony, z drugiej jest trochę ciemnego drewna, jest trochę jasnego śniegu i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę, no to już to mówiłem, tego nie było do tej pory na Milionowicach. Zawsze jak chłopaki robili jakieś budowle, to wszystko było idealnie, wiecie, cyrklem wymierzone i tak dalej, i tak dalej. A tutaj jest jakaś zmiana.
Tak, zawsze tak było, no. Ogólnie, jak tutaj chodzisz, to zauważ, to są puste korytarze, bo w tych miejscach,
Ty, ale tu się można zgubić fest! Ej, gdzie ja teraz jestem? A, byliśmy tu przed chwilą.
patrz, w tych wszystkich miejscach po bokach, na przykład, nie wiem, tutaj normalnie będą w przyszłości pomieszczenia, tylko wiesz, my najpierw chcemy zrobić jakiś taki schemat korytarzy, żeby potem dopiero budować, no bo teraz to wygląda, jakbyśmy robili korytarze bez sensu.
Jaka jazda. Tak, czaję. Aha, żeby nie robicie wszystkiego naraz. O, tu jest akwarium, ale sztos!
Tu masz akwarium, fajnie to wygląda, nie?
Ej, genialnie!
I ja będę chciał też to wymienić na lód.
I jest nawet Nemo. Patrzcie, jest Nemo.
No, patrz, serio.
Ej, gdzie jest Nemo? Tu jest Nemo! Ej, dobre, super, mega fajne to jest.
Idąc tutaj, patrz, masz kanapę, no nie?
Ale super, wiesz to, bo ja się rzeczywiście zmęczyłem.
Tutaj też.
Ja wolę sobie klapnąć troszkę.
I tutaj oczywiście będą kolejne pomieszczenia, tylko no mówię, są suche korytarze, żebyśmy najpierw wyznaczyli korytarze, a dopiero potem zrobimy
O, tam będzie mój pokój!
no nie wiem, czy to super wygląda.
Ej, no zobacz, Macioch swoje 5 groszy dorzucił, troszkę wykopał, troszkę pobudował, nie? Nie należy mi się pieniądze za to.
To może chodź dalej w takim razie, chodź, pójdziemy dalej.
Pieniądze, stary, dawaj za to.
Tutaj cała ta ściana też oczywiście będzie pomieszczeniami i tak dalej, i tak dalej. No mówię, tutaj dużo będzie roboty, ale chodź na razie dalej. Idąc tutaj, mamy jedno otwarte pomieszczenie, w którym jeszcze nie wiadomo, co będzie. Ono nawet nie jest ukończone. Ono jest po prostu zaczęte.
Okej, ale to wygląda, jakby miał być, nie wiem, no taki pokój chyba, co, do wszystkiego, czy nie?
Tak, ale mówię, póki co on jest nieskończony, więc nie można też tak go oceniać.
Twój pokój po prostu.
Tutaj zrobimy dużo większą szybę z bardzo dużym tarasem, ale tutaj jest bardzo fajne przejście, bo teraz patrz, możesz sobie pójść tutaj. A nie, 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 najpierw nie tutaj, patrz, tędy sobie możesz przejść,
Okej. A tu są... Okej, myślałem, że to się łączy.
bo się łączy i teraz patrz, możesz sobie tutaj kółeczko zrobić w każdą stronę.
Okej.
A tu jest moja sypialnia.
Okej.
Tutaj zrobiłem sobie sypialnię, która też mam wrażenie, że jest fajna.
Ej, to jest dobre. Ej, to jest mega git. To jest taki sztos. Ej, ale słuchaj, odnośnie sypialni, odnośnie lodowca, to ja zaraz tobie pokażę jedną rzecz, jeżeli tylko powiesz, że to już jest koniec tak naprawdę.
Póki co tak, ale nie wiem, czy zwrócić uwagę od zewnątrz, jak wygląda właśnie to okno, to kółko.
Tak, właśnie widziałem, nie przyglądałem mu się za bardzo, ale wyglądało naprawdę epicko. I ten widok, który tutaj masz, oczywiście, no dywan, oczywiście łóżka, widzę, że w nieprzypadkowym kolorze, to wygląda świetnie.
Ale serio, muszę ci pokazać jeszcze jedną rzecz odnośnie mojej góry i widoku lodowca. Dobra, to jeżeli to jest wszystko, co lodowiec póki co na ten moment ma.
No mówię, jest nawet on jest ledwo zaczęty, tak? Więc trzeba wziąć na to poprawkę.
No tak, jeżeli to jest wszystko, co ma do zaoferowania, to jest naprawdę mega dużo, bo wiecie, no mnie na serwerze, słuchajcie, nie było kilka dni, a tutaj się zmieniło po prostu wszystko. W sensie, no tutaj już jest naprawdę dużo wybudowane, więc jeżeli ty mówisz, że to jest mniej więcej 30% z tego, co macie w planach, to ja sobie myślę, okej, jeszcze ponad 3 razy tyle.
Tak, bo nie ma pomieszczeń po prostu, no nie? Na górze będzie kopuła i tak dalej.
Wow, no to jest naprawdę dużo, ale dobra, to ja ci zaraz będę się jeszcze zachwycał, ale chodź pokażę ci jedną rzecz. Dobra, ziomek, słuchaj, jak widzisz, twoje okienko to okrągłe daje naprawdę genialny widok na całe Milionowice, no nie?
No.
Ale zobacz, że z mojej góry i z mojego wieżowca tak naprawdę jest najlepszy widok na cały lodowiec, jeżeli chodzi o lodowiec z zewnątrz.
Ej, chciałem to powiedzieć w ogóle, jak epicki ty masz widok.
Tak, tak, ja to odkryłem już jakiś czas temu, jak był gotowy właśnie lodowiec z zewnątrz.
Kurde, jakiż...
Zobacz, że to jest najlepszy widok stąd. I dawaj teraz za mną, zobacz tutaj. Jakbyś mieszkał sobie tutaj i przerobił to okno w taki sposób, żeby miało przezroczyste szyby, a nie białe, no to zobacz, jaki ty masz widok, no nie?
No.
Zobacz, jak to byś rozwalił. Całe to byś sobie, powiedzmy, jakoś przebudował, to byś sobie rozwalił.
Ej, lol, jaka chata!
Gościu, zobacz, jaki masz widok. I tutaj masz oczywiście szybkie wyjście jeszcze na tarasik. No i tutaj to już w ogóle masz ławeczkę, możesz sobie wziąć kawusie i się delektować tym widokiem. Także ty masz najlepszy widok na Milionowice, ale ja mam najlepszy widok na twoją
Ej, ale naprawdę to fajnie wygląda, to jest fajny widok.
nie wieżowiec. Na lodowiec oczywiście, no chociaż to tak naprawdę też jest wieżowiec. No zobacz, to jest wyższe niż moje Macioch Tower.
No, teraz póki co tak.
No. Dobra, to gites. Dobra, ziomy, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, a odcinków takich będzie na pewno więcej, bo wiecie, no Abera i Elviso będą ogarniali dalej lodowiec, więc ja na pewno będę chciał również się z nim zapoznać, no bo będzie tam dużo miejsca. Ja myślę, że tam, słuchajcie, 5 groszy swoje dorzucę, także koniecznie zostawcie suba, wpadajcie na Instagrama, wpadajcie na TikToka, bo tam się codziennie pojawiają nowe rzeczy. Do następnego i yo!